Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, któż jak Bóg. Trwamy w nowennie przed uroczystością świętych archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. Dziś dzień szósty. Apokalipsa mówi o walce duchowej. Skutkiem tej walki jest strącenie szatana i jego aniołów do piekła, chociaż drzwi piekła są otwarte i aniołowie mają zawsze dostęp do nas ziemian. Zrzucani do piekła przez egzorcystów w specjalnej modlitwie zawsze mogą wrócić i to w zorganizowanej grupie. Dlatego do końca świata mówimy: nie wódź nas na pokuszenie i zbaw nas ode złego. Święty Michał Archanioł jest szczególnym orędownikiem w walce duchowej. To jego specjalizacja. Jak mówiłem, aniołowie są każdy innym gatunkiem. Dlatego nie ma tak mocnego duchowo jak święty Michał Archanioł. Nie ma tak skutecznego w walce z wszystkimi siłami zła jak on. Gabriel jest od dobrych wiadomości, Rafał od podróżowania i leczenia, a Michał od walczenia i od zwyciężania. Jaki jest skutek jego zwycięstwa? Święty Jan pisze: i został strącony wielki smok, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel braci naszych został strącony, ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa. Oto opis sytuacji po walce. Strącony diabeł, strąceni aniołowie, czyli jakby pobita armia, tak jak na niektórych filmach. Armia, która przegra, jest pobita, zdziesiątkowana, rozproszona, poraniona.
Przeżywa całkowitą klęskę. Takie było zwycięstwo świętego Michała Archanioła. I wówczas słychać donośny głos mówiący na niebie. To jest donośny głos, nie cichutki, donośny. Teraz nastało zbawienie. Każdy z nas jest wezwany do zbawienia. Zbawienie wydaje się jakąś rzeczywistością dopiero po śmierci. Już tu jesteśmy zbawieni. Mamy udział w tej wolności, którą daje Chrystus, którą przynosi to, że mamy w sobie Jego życie. To zwycięstwo, ten krok ku zbawieniu dokonuje się dzięki krwi baranka. Jedna z wizji świętego Michała Archanioła z opisów mówi, że jest tym, który jest przy krzyżu Pana Jezusa i zbiera wszystkie krople Jego krwi, które wypłynęły z krzyża, z przebitego ciała Zbawiciela. Ofiaruje je ludziom jako ten kielich krwi, która daje przebaczenie, zbawienie i wolność. Dlatego nie przypadkiem niekiedy spotykamy świętego Michała Archanioła ze sztandarem albo ze znakiem Krzyża Świętego. W nim jest zwycięstwo. Uwierzmy w to dzisiaj na nowo. Czasami wydaje się, że zło triumfuje w różnych miejscach, sercach, wspólnotach, narodach, ale Pan Jezus powiedział: jam zwyciężył świat. I przypomina nam o tym święty Archanioł Michał. Do niego należy ostatnie słowo. Książę ciemności, choć jest sprytny, inteligentny i mocny, ostatecznie przegra. Jam zwyciężył świat, mówi Pan. W litanii prośmy o te małe i wielkie zwycięstwa. Wołajmy do świętego Michała Archanioła.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Michale, Archaniele, módl się za nami. Święty Michale, Książę przesławny, módl się za nami. Święty Michale, dzielny w walce, módl się za nami. Święty Michale, pogromco szatana, módl się za nami. Święty Michale, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Michale, wodzu wojska niebieskiego, módl się za nami. Święty Michale, zwiastunie Bożej chwały, módl się za nami. Święty Michale, radości aniołów, módl się za nami. Święty Michale, zaszczycie nieba, módl się za nami. Święty Michale, przedstawiający Najwyższemu prośby nasze, módl się za nami. Święty Michale, obrońco dusz sprawiedliwych, módl się za nami. Święty Michale, posłanniku Boga, módl się za nami. Święty Michale, przewodniku nasz w modlitwie, módl się za nami. Święty Michale, nasza tarczo w pokusach, módl się za nami. Święty Michale, warownio ludu Bożego, módl się za nami. Święty Michale, stróżu i patronie Kościoła, módl się za nami. Święty Michale, dobroczyńco sławiących Cię narodów, módl się za nami. Święty Michale, chorąży zbawienia, módl się za nami. Święty Michale, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Michale, prowadzący duszę do wiecznej światłości, módl się za nami. Święty Michale, zwierzchniku w niebie, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Michale Archaniele, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, który świętego Michała Archanioła ustanowiłeś obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana, inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?
Byśmy w Bogu mogli trwać.
Któż jak Bóg? Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o łapce w górę, o lajkach, polecaniu nas innym. To nam pomaga, ale to także dzieło głoszenia dobrej nowiny i przybliżania postaci świętego Michała Archanioła. Zostańcie z nami. Któż jak Bóg?
Michael, Michael, któż jak Bóg?